Patryk i niebezpieczne zabawy. Dawno, dawno temu za górami, za lasami i za siedmioma morzami w wielkim oceanie żyła sobie mała syrenka. Jej ulubioną zabawą było poszukiwanie skarbów w zatopionych statkach. Tata syrenki surowo zabraniał jej tych zabaw i ostrzegał, by nie pływała w pobliżu zatopionych wraków ani w miejscach, gdzie mogli zagrażać jej rybacy. Mała syrenka wiedziała, że tatuś bardzo ją kocha, ale uznała, że nie rozumie, jak zainteresowana jest ludźmi. Zatopione statki były dla niej jedynym miejscem, gdzie można było znaleźć skarby. Syrenka nie wierzyła, że może przydarzyć się jej coś złego. Pewnego dnia popłynęła ze swoim przyjacielem Patrykiem, aby pokazać mu swoje odkrycie – wielki zatopiony żaglowiec. Ładny, prawda? Zachwycała się syrenka. No tak, ale ja już chcę wracać do domu, odpowiedział Patryk, rozglądając się dookoła. A ty co, boisz się? Zapytała syrenka. Kto, ja? <laughs> Oczywiście, że nie, tylko mam katar i nie chcę się rozchorować. Wtedy syrenka poprosiła Patryka, żeby wypatrywał rekinów. Jak to rekinów? Zaniepokoił się Patryk. To tutaj są rekiny? Mała syrenka bawiła się znalezionymi skarbami i uspokajała przyjaciela. Nie bój się, nic złego nam się nie stanie. I dalej buszowała po statku. Nagle Patryk zauważył ogromnego rekina i krzyczał: Rekin, rekin, uciekamy! I wtedy uderzył nieszczęśliwie głową w burtę statku i zaczął opadać na dno. Na całe szczęście w tym samym czasie rekin zakneblował się w okienku kuchennym statku. Nie mógł się uwolnić, szamotał się i ze złością patrzył w stronę uciekających przyjaciół. W kilka chwil później mała syrenka i Patryk dotarli na brzeg, a syrenka zrozumiała, że tatuś miał rację. Zabawa w zatopionych statkach jest bardzo niebezpieczna.